To mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj yy, ugotujemy wspólnie alternatywę dla naszego budyniu. Będzie to yy, taki grysik na yy, kaszy yy, mannej. Yy, przygotujemy go razem z orzechami, czekoladą yy, na mleku. Yy, myślę, że jest to świetny pomysł na deser, yy, taki poobiedni właśnie, niedzielni. Yy, więc myślę, że możemy wspólnie spróbować go zrobić. Zaczniemy yy, przygotowanie naszego deseru od yy, przygotowania orzechów. Yy, ja w tym przypadku użyję tutaj orzechów włoskich i czekolady. Czekolada jest gorzka, yy, jest tutaj jest około sto gram. Yy, orzechów jest tak około pół miski, coś takiego. Myślę, że yy, jeżeli ktoś lubi yy, taki więcej orzechów w deserze, to, to jest wystarczająco. Yy, deser będzie około na pięć sześć porcji, myślę, yy, podawany w takich mniejszych miseczkach, więc zabierzmy się za przygotowanie orzechów. Nasze orzechy musimy troszkę rozdrobnić. Ja sobie tutaj akurat poradzę na desce. I kroimy na mniejsze części. Ważne, żeby nasze orzechy były w większych kawałkach. I tak przygotowane orzechy będziemy używać do tego deseru. Naszym kolejnym krokiem będzie przygotowanie czekolady. Czekolada musi zostać rozpuszczona. Przygotujemy ją sobie zaraz w kąpieli wodnej. Rozpuścimy ją, tutaj przygotujemy sobie dwa garki. W jednym na spodzie będzie woda, która pod wpływem swojej temperatury roztopi to, co znajduje się w drugim garku, co spowoduje to, że nasza czekolada się nie przypali. Teraz przygotowujemy sobie dwa garki. Jeden y, większy na wodę, drugi mniejszy, y, w którym będziemy roztapiać czekoladę. I umieszczamy w środku naszą czekoladę. Możemy ją jeszcze połamać na mniejsze części, żeby szybciej się rozpuściła.
Teraz zajmiemy się przygotowaniem naszej kaszy mannej. Rozrobimy ją w takiej miseczce razem z mlekiem. W tym przypadku będą to cztery łyżki stołowe kaszy zalane pół, yy, około pół szklanki mleka użyjemy do tego, żeby zalać tą kaszę i zostawić ją. W międzyczasie, kiedy nasza czekolada się roztapia, my przygotowujemy sobie naszą kaszę. Użyjemy tutaj, tak jak już wcześniej wspomniałem, czterech łyżek. Wszystko zalewamy około połową szklanki mleka. Dla lepszego smaku naszego deseru możemy użyć również dwóch łyżeczek kakao. W tym przypadku jest to kakao gorzkie. Tak, nasz, tak przygotowaną kaszę zostawiamy do momentu zagotowania się mleka. W międzyczasie, kiedy nasza czekolada się topi, mamy już przygotowaną kaszę. Dodajemy do garka i zagotowujemy dwie szklanki mleka. Teraz czekamy do momentu, aż nasze mleko zagotuje się, po czym do gotującego się mleka dodajemy wcześniej przygotowaną y, kaszę y, razem z kakao. Kiedy widzimy, że nasze mleko zaczyna się już gotować, dodajemy do niego naszą kaszę. Musimy pamiętać, że naszą kaszę trzeba mieszać, ponieważ lubi ona się przypalać. I mieszamy do momentu zgęstnienia naszej kaszy. Aby pozbyć się grudek, które powstaje przez kakao, możemy użyć do tego takiej trzepaczki i energicznie mieszamy. Kiedy konsystencja naszej kaszy przypomina już konsystencję dobrze nam znanego budyniu, yy, zdejmujemy z gazu nasz budyń. Dalej oczywiście mieszając, ponieważ ma dość wysoką temperaturę. Dodajemy do niego naszą czekoladę. I kiedy nasza czekolada została dodana, dodajemy również do niej nasze pokrojone wcześniej orzechy. Wszystko mieszamy. Jeśli ktoś lubi bardziej słodszy smak, również możemy dodać do niego łyżeczkę bądź półtorej łyżeczki cukru. Kiedy nasz deser już jest ściągnięty z ognia, wykładamy go na talerzyki.
Do tak przygotowanych porcji możemy również dodać kilka borówek oraz plastrze pomarańczy. I w taki oto sposób serwujemy nasze danie. Myślę, że ten deser jest świetną propozycją na podwieczorek niedzielny. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym uważacie. Dajcie znać, jak Wam smakowało. Oraz pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji. No i życzę Wam smacznego i udanej niedzieli. Do zobaczenia w następnym filmiku.